Siemanko, tu Chudziano 190 i dziś zagramy w Battlefield Heroes. Odcinek trzeci, tak. O, tutaj tank już był, ale coś nam nie wyszło. Gramy moim Trixobratem Gunnerem w Nationalach, 19 poziom. Duale. Jak będę lamił, to przepraszam was bardzo, ale po prostu nie mam skilla na gunnerze dualami. Ojej, asysta. No nie mam skilla i tyle. Będziecie widzieli to na nagraniu, poza tym tak. Coś jeszcze miałem mówić. Już miałem dla was fajny materiał, lecz skapłem się w połowie nagrywania, skapłem się dopiero, że... Nie, w końcówce nagrywania. Skapłem się, że miałem bardzo mało miejsca na dysku i wszystko się wyłączyło. Tak. Jeśli będę ględził o byle czym, gadał i w ogóle, to znaczy, że jestem niewyspany. Tak. Bo nagrywam o 2 w nocy. I dlatego możecie dawać łapki w dół. <laughs> A, widzicie, jak tymi nogami tutaj przybieram? O, gdzieś samolot leci. Coś Nationali, Royali w ogóle nie widać. Dobra, bierzemy auto i lecimy. O, tank, tank, tank. Uhu. Aż na jakiejś skałce wylądowaliśmy. Ekstra. O, czekajcie, czekajcie, bo znowu tank chyba będzie jechał. O, well done. A, nic nie będę pisał nubkowi. Słaby jest. <laughs> No właź do tanka ktoś. No nikt do tanka nie wejdzie. No jak to możliwe? Nie wiem, czemu tego nie zjadłem, ale... O, jest! O Boże! Uciekamy! Na wstecznym, nie. Spoko. Boże! Czemu oni mnie tak wypychają? Ojej, daleko po Oscara Mandos. Ekstra. Wydaje mi się, że gameplay komandosem nie będę nagrywał, bo w ogóle przestraszycie się mojej gry. Tak.
Wiecie, na Gunnerze idzie mi, na Soltku idzie mi lepiej dualami, ale co poradzę. Jak... Wow! Przycelowałem fartem. O, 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 tam musimy dogonić tego tanka. Dostał. Dostał. A, uciekł mi. I to taki surprise będzie. O nie, nie trafiłem w niego. O nie. O, o, lipa. O nie, nie. Ojej. Co ja zrobiłem? Boże. Już idę do ciebie spokojnie. Teraz mi wyjdzie. O, jeszcze możemy, jeszcze jednego boosta możemy zużyć sobie. Bo ja tylko chcę jednego na unranked. Gdzie jest ten tank? Pyk. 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 Jeszcze komandos mnie gdzieś osłabia, ale już wyszedł z tanka. O, jak szybko. Holol. O, ładny strzał z woleja. Szczał. Daj heala, pipo. Co za pipa. A zniszczymy jej samolot. Wiecie co, z chęcią bym teraz do tanka wsiadł, ale nie będę tego na nagraniu robił, bo mam strasznie mało życia. Facepalm. Facepalm po prostu. Facepalm. O mój Boże. Dobra, teraz leci. No, <laughs> Jezu. Jezu. Skaczemy. Rocket jumpa. Też to mam. Ha, ha, ha. I co ci do tego? To nasz. O, tam jakiś mandos daleko kampi. Czy to kto to jest, nie wiem. Ale ładnie szły duale. Łoch, łoch, łoch. O, to ten dostał tak z duali?
Ha, dostają takie szoty z duali, to od razu muszą uciekać, nie? Jezu. Wygramy to. Co ja tu mam? O, tank jedzie. Tak, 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 chodź tu. No dawaj się nakarmię. No i mało miejsca mam na dysku, szybko, te 5 kili niech zejdą. Nie. Znowu tak mało miejsca, co się dzieje? Hello? Tak, jeszcze tylko 3 kile, weźcie, no proszę was. No ruszcie pały, rojale.